Cześć kochani ogrodnicy! Z tej strony Laura Szymanska, witam Was na moim kanale o roślinach, ogrodnictwie i pięknych ogrodach. Jeśli kochacie zieleń i szukacie inspiracji do swojego ogrodu, koniecznie subskrybujcie mój kanał, aby nie przegapić żadnych porad ani nowinek. A teraz zapraszam do dzisiejszego odcinka, w którym opowiem Wam o...
Sekrety bogatych zbiorów i przepisy na smaczne dania wewnątrz. Ostrym nożem wykonać cięcie wzdłuż kręgosłupa. Dobrze rozsmaruj mieszaninę na zewnątrz i wewnątrz tuszy i umieść ja w pojemniku, w którym przeprowadzimy solenie. Mleko i kawior można również solić razem z ryba. Przykryj pojemnik pokrywka i włos do lodówki. Po dwunastu godzinach obróć rybę na druga stronę, aby sol wchłonęła się równomiernie. Ryba będzie gotowa w ciągu dwudziestu czterech godzin i będzie można ja zjeść. Sucha metoda marynowania śledzią w domu. Opłucz śledzie woda i dobrze osusz ręcznikiem papierowym. Na stole rozkładamy papier pergaminowy i wsypujemy na środek jednego do dwa garście soli. Kładziemy na nim przygotowana rybę i posypujemy sola, starając się rozprowadzić ja ze wszystkich stron. Nie obawiaj się, że soli będzie dużo. Ryba przyjmie tyle soli, ile potrzebuje. Śledzie zawijamy szczelnie w papier, a następnie umieszczamy rulen w worku polietylenowym i odstawiamy na dolna półkę lodówki na trzy dni. Każdego dnia odwracamy torbę na druga stronę, aby ryba była równomiernie namoczona ze wszystkich stron. Po trzech dniach wypatroszyć śledzie, dobrze opłukać z nadmiaru soli, wytrzeć ręcznikiem papierowym i pokroić na porcje. Przepis na smacznego lekko solonego śledzią w solans w całości. Z reguły solenie domowe zawsze okazuje się smaczniejsze niż solenie sklepowe, ponieważ można samodzielnie dobrać skład i ilość przypraw. Ten przepis na solenie w pikantnej solans i polecam spróbować zrobić to w przeddzień wakacji za dwa do trzy dni, aby miał czas na solenie i okazał się smaczny. Do pikantnej marynaty będzie potrzebny jeden litr wody, sol trzy łyski, cukier jeden łyska, kolendra w ziarnach, niepełna łyzeczka, litr. Laurowy jeden S Z T, pieprz czarny cztery do pięciu S Z T, pieprz oregano cztery do pięciu S Z T, goździki jeden S Z T. Jak przygotować świeżo mrożona rybę? Rozmrażać stopniowo w temperaturze pokojowej lub na dolnej półce lodówki. Następnie opłukać i umieścić w całości, bez patroszenia, w przestronnym pojemniku. Przygotuj solankę. Najpierw jednak określamy ilość potrzebnej solanki. W tym celu zalewamy ryby w pojemniku woda tak, aby całkowicie przykryła tuszę. Następnie odcedzamy ja i na tej wodzie przygotujemy solankę. Do wody dodajemy sol, cukier i pokruszone przyprawy. Aby zmielić pieprz, liść laurowy, goździki, kolendrę wsypujemy do moździerza lub ucieramy trochę tłuczkiem. Jeśli nie masz moździerza, możesz zmiażdżyć przyprawy wałkiem do ciasta na desce do krojenia. Rozdrobnione przyprawy lepiej łacza swoje smaki. Wlej solankę do rondla, postaw na kuchence, doprowadź do wrzenia i gotuj przez trzy minuty od momentu zagotowania.
Następnie solankę schłodzić i żałać śledzie w pojemniku tylko dobrze schłodzona solanka. Aby zapobiec wypłynięciu ryby na wierzch, dociśnij ja deska do krojenia, gnet, a następnie zamknij pokrywkę. Pozostawić pojemnik w chłodnym miejscu na trzy dni. Już po dwóch dniach można spróbować śledzią, który okaże się słabo soleni. Jak szybko i smacznie marynować kawałki śledzią w dwóch godziny. Mały soleni śledz według tego przepisu będzie gotowy już za jeden, pięć myślnik dwa godziny. A do gotowania konieczne będzie przygotowanie solanki. Sama rybę należy umyć, oczyścić, pokroić na kawałki i umieścić w pojemniku, w którym będzie gotowana. Aby przygotować solankę na jeden litr wody, wez sol cztery łyski, cukier dwie łyski, liść laurowy E dwa S Z T, ziarna pieprzu osiem do dziesięciu S Z T. Do wody dodać sol i cukier, doprowadzić do wrzenia. Odcedzić. W pojemniku, w którym znajduje się ryba, włos liść laurowy, uprzednio zmiażdżony i ziarna pieprzu. Napełnij wszystko schłodzona solanka. Na wierzchu śledzią umieścić obciążnik, aby tusze nie unosiły się na powierzchni i były całkowicie zanurzone w solans. Wstawić pojemnik do lodówki na jednego i pięć dziesiątych dwie godziny. Po jednej i pięciu dziesiątych godziny ryba będzie już lekko słona, po dwóch godzinach bardziej słona. W zależności od preferencji trzymaj rybę w solans tak długo, jak uznasz to za konieczne. Przed podaniem połóż na niej krążki cebuli i polej olejem. Będzie bardzo smacznie. Jak marynować śledzie w całości w trójlitrowym słoiku? Jest to bardzo budżetowa opcja marynowania śledzią, ale okazuje się bardzo smaczna i umiarkowanie słona. Seloune w ten sposób ryba jest idealna do sałatek i kanapek na noworoczny stół. A na obiad z gorącymi ziemniakami i będzie po prostu pysznie. Gotujmy. Składniki na dwa litry solanki, tyle będzie potrzebne na trójlitrowy słoik, śledz cztery S Z T, sol cztery łyski. L. Ze zjeżdżalnia, cukier dwie łyski. L ze zjeżdżalnia, liść laurowy dwa do trzy S Z T, groszek czarnego pieprzu jeden łyzeczka, słodka papryka jeden łyzeczka. Jak przygotować? Opłucz ryby woda i umieść je w trójlitrowym słoiku, głowa w dol i podwiń ogony. Słoik zawiera cztery kawałki krwi. Przygotować solankę. Wlej dwa litry wody do rondla. Dodaj sol, cukier, liść laurowy i pieprz. Doprowadź wodę do wrzenia i gotuj przez trzy minuty. Następnie wyłącz ogień pod rondlem i pozwól solans ostygnać do temperatury pokojowej. Schłodzona solanka żałać śledzie w słoiku, przykryć słoik pokrywka i wstawić do lodówki na cztery dni. Po czterech dniach śledz będzie gotowy.
Zgodnie z tym przepisem ryba okazuje się lekko słona i znacznie smaczniejsza niż w sklepach. Jeśli chcesz bardziej słone, trzymaj w solans przez kolejne jedne do dwa dni. Souleni śledz, tak z gorącymi ziemniakami, posypany koperkiem, tak pod kieliszkiem mocnej nastójki i nie ma smaczniejszej przekąski dla Rosjanina. Jeśli nie chcesz podawać solonej ryby w sałatkach, po prostu pokrój ja na kawałki, posyp cebula, polej olejem lub słabym roztworem octu, E T S będzie bardzo smaczna.